O tym, że człowiek nie powinien się czuć godnym pociechy, ale kary. Panie, nie jestem godny Twojej pociechy ani Twojej duchowej obecności, i dlatego słusznie czynisz, że zostawiasz mnie w bezradności i opuszczeniu. Bo choćbym wylał morze łez, jeszcze nie mógłbym godny, abyś mnie pocieszył. Niczego więc nie jestem godny, tylko chłosty i kary, bo często i ciężko Ciebie obrażałem. I wiele dobrego zaniedbałem. Właściwie nie jestem godny najmniejszego nawet pocieszenia, ale Ty, miłosierny i litosny Boże, który nie chcesz, aby ginęło to, co stworzyłeś, raczyłeś obdarzyć swego sługę bez żadnej zasługi pociechą nad wszelkie ludzkie spodziewanie, aby okazała się niezmierna dobroć Twoja w nauczaniu miłosierdzia. A pociecha Twoja niepodobna jest do ludzkiego gadania. Czym zasłużyłem, panie, że zsyłasz mi tę niebiańską pociechę? Nie pamiętałem, abym uczynił coś dobrego. Raczej zawsze spieszyłem się do złego, ale niłem się do poprawy. To prawda i nie mogę temu zaprzeczyć. Gdybym mówił inaczej, musiałbyś wystąpić przeciw mnie, a nie miałby kto stanąć w mojej obronie. Na cóż innego skazałem się sam moimi grzechami, jak nie na piekło i ogień wieczny. Przyznaję szczerze, że zasłużyłem na szyderstwo i pogardę. Nie mam prawa zaliczyć się do grona wiernych, i choć mi ciężko to uczynić, jednak wbrew sobie samemu wyznam otwarcie moje grzechy, aby zasłużyć na to, by przeniknęło mnie Twoje miłosierdzie. Cóż mogę powiedzieć pełen wstydu i winy? Nie jestem złotousty. Tyle tylko, że powtarzam, zgrzeszyłem, panie, zgrzeszyłem. zmiłuj się nade mną, odpuść mi. Daj mi trochę czasu, bym zdążył opłakać swój ból, nim odejdę do krainy ciemności osnutej mgłą śmierci. Cóż tak wielkiego żądasz od winowajcy i nieszczęsnego grzesznika? Tylko tego, aby wzbudził w sobie skruchę i ukorzył się z powodu swoich win. W prawdziwej skrusze i pokorze serca rodzi się nadzieja przebaczenia, uspokaja się wzburzone sumienie, odnajduje się łaska utracona. Człowiek uchyla się od przyszłego gniewu i we wzajemnym pocałunku łączą się Bóg i dusza pełna żalu. Pokorny żal za grzechy jest ofiarą miłą Ci, Panie, słodziej wroniącą niż dymiące kadzidła. Jest on także tym drogocennym olejkiem, jakim chciałbym skropić Twoje święte stopy, bo nie zgardziłeś nigdy sercem skruszonym i pokornym. W tym jest ucieczka przed gniewem wroga, w tym prostuje się oczyszcza to, co się wykrzywiło i spaczyło.